Prywatne Liceum Ogólnokształcące dla Młodzieży i Dorosłych LUPUS. Poznaj nas bliżej. Zobacz, kim jesteśmy i co oferujemy. LUPUS to szkoła prywatna o uprawnieniach szkoły publicznej. Nasze świadectwa są równoważne ze świadectwami szkoły państwowej. LUPUS to szkoła zaoczna, w której zajęcia odbywają się wyłącznie w weekendy. Taki system pozwoli Tobie pogodzić naukę z pracą i codziennymi obowiązkami. LUPUS to szkoła tworzona z pasją, której marką jest jakość nauczania i kadra, którą tworzy zespół świetnych pedagogów. Właśnie dlatego od kilku lat znajdujemy się w rankingach najlepszych szkół. Nie bez powodu zapracowaliśmy na opinię jednego z niewielu zaocznych liceów, które w pełni funkcjonuje. Kształcenie teoretyczne łączymy z wiedzą praktyczną, wnosząc jednocześnie atmosferę partnerstwa i współpracy. Wdrożyliśmy wiele autorskich projektów, które funkcjonują dziś nie tylko w naszej szkole. Nauczanie akademickie. Dostosowanie nauki do potrzeb ucznia, tryby nauczania. Wykłady gościnne, dni kultur i koła zainteresowań. Łączone sesje, nauka online. Dopasowanie poziomu egzaminów do potrzeb ucznia. I wiele innych. Oferujemy aż pięć możliwości ukończenia szkoły średniej w piętnastu trybach nauki. Nie narzucamy poziomu nauczania. Nie narzucamy poziomu egzaminów. Tym, którzy chcą więcej, oferujemy profilowane klasy i grupy językowe. Kameralne klasy, niewielkie grupy, a także indywidualne zajęcia. To nasz sposób na osiąganie najlepszych efektów w krótkim czasie. Kształcimy nie tylko dorosłych. Przyjmujemy osoby, które mają ukończone piętnaście lat. Bez egzaminów wstępnych, bez progu punktów. Stacjonarnie, hybrydowo i online. Jesteśmy jedyną szkołą dla dorosłych, która organizuje wyjścia klasowe, wycieczki szkolne, dodatkowe zajęcia oraz wspiera swoich uczniów w ich pasjach i zainteresowaniach. LUPUS to więcej niż szkoła. To również studium zawodowe i szkoła policealna, szkoła językowa, Akademia Nauczyciela i Centrum Szkoleniowe. Doradztwo prawne, zawodowe i wsparcie mediacyjne, jak również wyznaczanie trendów, za którymi podążają inni. Zapomnij o porannym wstawaniu. Zajęcia rozpoczynamy od godziny dziewiątej, a na dobry początek dnia kawa, herbata, gorąca czekolada i inne napoje gratis. Po zakończonej sesji czekają Cię trzy miesiące wakacji. A po ukończeniu szkoły możesz przystąpić do matury, kontynuować naukę w naszej szkole policealnej lub rozpocząć studia. LUPUS to szkoła, której świadectwa nie będziesz się wstydzić. W czym jesteśmy lepsi od innych? Jesteśmy szkołą, a nie firmą.
Lubimy naszą pracę, przez co tworzymy komfortowe warunki do nauki, a samą naukę organizujemy aż w piętnastu trybach nauczania. Stawiamy na jakość nauczania, zapewniamy podręczniki i materiały do nauki, a darmowa kawa, herbata lub czekolada to u nas codzienność. Tworzymy, nie kopiujemy, a od wielu lat to inni wzorują się na nas. Skoro możesz korzystać z oferty u źródła, to po co poszukiwać jej odwzorowania gdzieś indziej?